Witam Was, zodiakalne panny, w czytaniu miesięcznym na styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Dziś przyjrzę się e, kluczowym energiom nadchodzącego miesiąca, poruszę również tematy miłości, uczuć, pracy, finansów, a także wyciągnę dla Was kartę z radą na ten czas. Pamiętajcie, że warto sprawdzić również swój ascendent, by mieć pełniejszy obraz energii. Jeśli podoba Wam się to, co robię, zachęcam do subskrypcji mojego kanału, polubienia tego nagrania i zostawienia komentarza. Wasze wsparcie naprawdę wiele dla mnie znaczy. Możecie też e, podzielić się tym czytaniem z innymi, którym może się e, przydać, udostępniając. Natomiast w opisie pod filmem znajdziecie informacje o tym, jak możecie wspierać mój kanał, a także szczegóły dotyczące prywatnych czytań lub rytuałów. A ja zapraszam Was do odkrywania razem ze mną, co karty przygotowały dla Was na styczeń. Zaczynajmy więc i spójrzmy już sobie na te energie styczniowe dla Was, drogie panienki. I energie najważniejsze stycznia, panny. Już patrzymy, styczeń, energie najważniejsze. I patrzymy. Dziesiątka buław. Mamy tutaj dalej arcykapłana i as mieczy. Uczucia, miłość. Uczucia, miłość w styczniu dla panienek. E, szóstka monet, dziewiątka monet i paź mieczy. I praca, finanse, panienki. Praca, finanse w styczniu. E, rycerz monet, mamy e, sąd ostateczny i szóstka kielichów. Rada dla Was.
Rada dla Was jest piątka monet, a na spodzie talii mamy dwójkę kielichów. Fajne, jakieś miłe, przyjemne spotkania mi się tu pokazują, dobre rozmowy, dobre umowy. Super. Miesiąc taki prze-, przeciążenie jakieś, znużenie, zmęczenie. Um, myślę, że tutaj jakieś kwestie, nie wiem, czy sądowe, czy urzędnicze, czy a może kwestia jakiegoś leczenia. Bardzo tak Was męczą jakieś kwestie tutaj powiązane z urzędem, z jakąś instytucją, coś się dzieje, gdzieś musicie jechać, coś załatwić. Więc mam albo proces leczenia, który może jakaś operacja, może jakiś zabieg, tu też niektórych gdzieś czeka, na to się przygotowywujecie, ale tak naprawdę bardzo nie chcecie, macie ochotę, albo po prostu gdzieś tak bardzo to wszystko Was dużo kosztuje energii, sił i, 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 i dlatego też ta dziesiątka buław nam tutaj wychodzi. Niemniej jednak też mogą być kwestie z urzędem, urząd skarbowy, urząd pracy a, i tak dalej. Jakieś tutaj kwestie, które będzie trzeba załatwiać, e, jakieś pisma, jakieś odwołania się tu widzę, więc takie macie, wiecie, wejście w ten rok już zmęczeni, dlatego że wiecie, że dużo, dużo załatwiania Was czeka, że dużo do robienia, już wiecie, że co Was czeka tak naprawdę, albo też tutaj jak ktoś czeka na jakąś operację, albo na jakąś sprawę właśnie, albo będziesz się, się trzeba gdzieś odwoływać, coś wypełniać, coś dostarczać, coś wypisywać, może jakiś list tutaj, um, bądź jakieś formularze, jakieś papiery, więc dużo, dużo, dużo takiej energii, wiecie, załatwiania wszelkich spraw, czy to medycznych, czy to właśnie urzędowych, uh, bądź też coś z nauką powiązane, czy jakieś egzaminy mogą Was czekać, tak? Egzaminy będzie trzeba się uczyć, może zabraknie Wam tego czasu przez może właśnie okres świąteczny, yy, yy, tak? Um, i, I może mieliście tutaj wolne, może byliście na jakimś wyjeździe, rozjeździe i jakieś zaległości powstały i będzie trzeba to wszystko jakoś e, ogarnąć, tak? Zebrać do kupy tak naprawdę i e, mimo wszystko mm, też wziąć się do, do dzieła e, tutaj. Myślę, że ogarniecie, tylko no mówię, to jest dużo, dużo się Wam tutaj albo jakieś zaległości, albo jakaś kwestia, której się nawarstwia czegoś i będzie trzeba się z tym zmierzyć. Oczywiście macie tutaj naprawdę możliwości ku temu, żeby z tym sobie poradzić, żeby to ogarnąć, więc o to się nie martwię. Jeśli o Was chodzi, tylko ważne, żebyście Wy też się tutaj nie poddali w, w jakiejś kwestii. No i e, inteli, e, e, intelekt tu mi się pokazuje, Wasza głowa, Wasze myśli, krytycyzm, tak? Ale też jakieś nowe pomysły, nowe informacje, nowe e, wglądy, czyli też jakieś w ogóle zupełnie nowe informacje mogą do Was przypłynąć, jeśli chodzi o jakieś leczenie albo jakąś sprawę właśnie. Czyli jakby jest akcja, reakcja, tu o coś walczycie, tu coś załatwiacie i zaraz jakaś odpowiedź, reakcja i Wy już musicie na to też zareagować. Na tej zasadzie. Ale myślę, że jeśli nie poddacie się swoim emocjom za bardzo, tylko tak wiecie, na zimno podejdziecie do sprawy, to też to uda Wam się dość dobrze i sprawnie i nawet szybko załatwić w przeciągu tego e, miesiąca stycznia właśnie. W miłości piękna energetyka, powiedziałbym, jest szóstka monet, dziewiątka monet i paź mieczy. Mogą być jakieś mm, pyskówki, kłótnie z dziećmi, powiedziałbym pod koniec miesiąca bardziej. Jakieś takie problemy, konflikty tutaj a, z dziećmi, może coś w szkole, może ogólnie wy między wami, tak? I kwestia pieniędzy, może jakieś dziecko będzie potrzebowało na coś pieniądze, Tutaj i może tutaj też Wy będziecie nie do końca się zgadzać w pewnych tematach. Jeśli dzieci macie oczywiście, a jeśli stałe związki, stałe relacje, tutaj stabilizacja, dobra energia, stabilność, powiedziałbym, dobra komunikacja, dobra współpraca wzajemna, ale też właśnie końcem miesiąca może się pojawić jakiś taki zgrzyt, jakiś taki punkt, w którym się nie będziecie zgadzać w jakiejś sytuacji i będzie trzeba to po prostu to przeczekać, odczekać, zastanowić się jeszcze i dopiero wtedy podjąć jakąś decyzję. Czyli tak jakby jest stabilnie w stałych, stabilnych związkach, ale będzie jakiś punkt zwrotny, w którym Wy, zarówno Wy, jak Wasz partner, będziecie musieli się nad czymś zastanowić, czegoś jeszcze dowiedzieć, czegoś tutaj, będziecie może wspólnie jakiś projekt, może wspólnie jakaś sprawa, jakaś kwestia będzie Was zajmować i razem będziecie tutaj próbowali zdobyć jakieś informacje, czegoś poszukać, tak żeby tutaj coś móc sobie ogarnąć. Single, powiedziałbym, fajne, miłe, przyjemne spotkania, chociaż bardziej mam grupę znajomych, stałych, takich, wiecie, stałe znajomości, które macie, chyba że to są też znajomości nie tylko jako no, znajomi, ale macie może też spotkać się z kimś bez zobowiązań, to tutaj też jakby tworzenie tego, ale też jakiś zgrzyt mi się tutaj pokazuje. Wszystko fajnie, pięknie, ale w pewnym momencie komuś, ktoś będzie miał jakiś problem. I to na koniec miesiąca mi wychodzi tutaj, drogie moje e, panienki. Czyli tak naprawdę jest stabilnie, jest dobrze do pewnego momentu, no koniec miesiąca, ja nie mówię, to nie jest rozstanie, absolutnie, to jest tylko jakaś kość niezgody. Tutaj w czymś się nie zgadzamy, coś nagle się dzieje i, i nagle trzeba tutaj jakoś tak znaleźć wspólny język, albo w jakiejś kwestii, w jakieś coś do Was mm, e, przypływa jakaś informacja i musicie Wy tutaj tak naprawdę e, zrobić badanie terenu, tak, i, i zobaczyć co i jak i podjąć jakąś dalszą decyzję w tym temacie. Tak też to e, może być, e, jeśli chodzi o, o te kwestie w styczniu dla Was. Może powiać po prostu zimny wiatr. Albo w relacjach z dziećmi, albo w relacjach z stałym partnerem. Punkt taki, wiecie, że musicie się tutaj no, znaleźć e, jakieś rozwiązanie, może jakiś kompromis. E, a jeśli tutaj macie takie, wiecie, spotkania bez zobowiązań, to też może być e, coś na zasadzie, co dalej z nami tak naprawdę. Ktoś może tutaj chcieć może czegoś więcej. Myślę, że może to od Was będzie wychodziła ta energia, a od drugiej osoby niekoniecznie, bo tutaj będzie coś, z czym się nie będziecie zgadzali do końca. Albo może, że ktoś się będzie spotykał jeszcze z kimś tutaj. Dziewiątka monet też by mogło być. Może się wskraść też jakaś zazdrość o innych ludzi. E, w pracy, w finansach macie i e, rycerza monet, i macie sąd ostateczny, szóstka kielichów, drogie moje panienki. To to oznacza? Um, wasze jakieś sprawy, projekty, coś tutaj się wolno rozwija, ale idzie do przodu, to jest najważniejsze. Sąd ostateczny, czyli też powiedziałbym jakieś sprawy tutaj w końcu się uda załatwić, ogarnąć, jakieś pieniądze Wam przyjdą, jeśli były zblokowane. Jeśli w jakiejś kwestii sprawie czekaliście na decyzję, ta decyzja przychodzi, to też może chodzić o kwestię właśnie pie- pieniędzy, ale powiązane z dziećmi, czyli jakieś alimenty może, kwestie może praw rodzicielskich. Jeśli macie jakieś dzieci może z poprzedniego małżeństwa, to tak też może być, możecie mieć partnera, ale dzieci z poprzedniego małżeństwa albo wasz partner, to tutaj kwestie alimentów, kwestie właśnie praw rodzicielskich i, i czegoś takiego tutaj mi się pokazuje, że w końcu będzie jakaś wiadomość, w końcu będzie jakaś decyzja, może jakiś tak nawet wyrok sądu, jeśli sprawy sądowe. Na tej zasadzie, ale mam tu korzystnie. Jeśli było, chodziło o widzenie się z dziećmi, to ja widzenie z dziećmi mam, czyli ja tu nie mam zakazania, zakazu widzenia się z dziećmi, jeśli by chodziło o coś takiego. Ogólnie u Was stabilnie jest finansowo. Mówię, jakieś pieniążki mogą być wstrzymane albo dłużej będziecie na coś czekać, ale one do Was w końcu przyjdą. Czyli mogą być jakieś nawet małe opóźnienia, ale summa summarum e, wszystko tutaj jakby do Was przybędzie, co Wam się należy. Dobre rozmowy, powiedziałbym, jakieś stałe kontrakty też tutaj widzę. Rozmowy z, z szefem, z przełożonym, tak jakby się Wam coś miało kończyć w styczniu, to mam tutaj przedłużenie, tak? Albo nawet zaproponowanie jakiejś innej funkcji, jeśli też może być e, awans, jak najbardziej tak. Tutaj pomału do przodu, e, w końcu będzie jakaś jasność w kwestiach e, finansowych, zawodowych. Jeśli czekacie na jakieś decyzje, na jakieś przedłużenia, właśnie tego typu rzeczy, to tutaj jak najbardziej to będzie. Karta rada, piątka monet, nie bój się prosić o pomoc, droga panienko, tak? Bo to taka Zosia Samosia tu wychodzi, ta kocica. Zosia Samosia. E, bo możecie mieć rzeczywiście jakieś sytuacje kryzysowe, ale za wszelką cenę nie będziecie prosić o pomoc, bo, bo nie wypada, bo nie chcę, bo się wstydzę, bo każdy ma swoje różne powody ku temu. Niemniej jednak karta rada Wam tu mówi o tym, że e, e, na pewno jest minimalnie choć jedna osoba, od której zwrócić się możecie i poprosić o tą pomoc, jeśli jej potrzebujecie. I że to nie jest oznaka słabości, absolutnie. E, więc jakby em, więcej śmiałości, żeby to robić, drogie panienki, tak? I, i zawsze są jakieś rozwiązania. Piątka mieczy, no jest jakiś kryzys, może ktoś zostawił, może ktoś odszedł, odrzucił, odwrócił się, e, ale to nie znaczy, że e, mm, nie ma niczego więcej niż to, co miało Cię z tą osobą spotkać w swoim wyobrażeniu. Chociaż to bardziej to jest taka, wiecie, energia, no, mm, zawiedliśmy się na kimś, tak? Ktoś nas właśnie może w jakiś sposób wykorzystał. Niemniej jednak tutaj też rzucić na kwestie finansowe, tak jak mówiłem wcześniej, jakieś pieniądze mogą się opóźnić, więc tutaj finansowo zadbajcie o to, żebyście mieli jakieś zabezpieczenie. Żeby nie było tak, że jak pieniądze się jakieś opóźnią, że Wam, nie, że wam braknie na coś, tak? Na tej zasadzie tutaj mam. Dwójka kielichów, czyli widzicie, to jest dochodzenie do porozumienia, rozmowy, umowy, ale wszystko korzystne, dobre i wychodzicie z tej takiej energii, wiecie, w której czujecie, że wszystko się wali. Także super energia, pozytywna, dobra i tego się trzymajcie. Serdecznie Was pozdrawiam, życzę wszystkiego co najlepsze. E, zachęcam oczywiście do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego czytania, zostawienia komentarzy też, jeśli komu macie, śmiało udostępniajcie. Pamiętajcie, że warto sprawdzić swój ascendent. W opisie pod filmem wszelkie informacje dotyczące tego, jak można wspierać mój kanał oraz dane kontaktowe do um, dotyczące e, czytań czy też um, rytuałów prywatnych. Um, a po kanale, jeśli się rozejrzycie, to też dużo ciekawych przekazów, czytań e, na pewno znajdziecie, drogie moje panienki, więc zachęcam, zapraszam, serdecznie pozdrawiam raz jeszcze, wszystkiego co najlepsze życzę i do zobaczenia w kolejnych czytaniach na moim kanale.